Claudia Szymczak! Witamy serdecznie w Radomiu. A teraz zapraszam zawodniczkę do narożnika czerwonego. Przed Państwem pięściarka grupy Team Soroko, Ewa Brodnicka. Ewa Brodnicka! Pojedynek boksu zawodowego, cztery rundy po dwie minuty. Ring wolny, starcie pierwsze.
No i rozpoczęła się druga walka pań na gali w Radomiu.
Ewa Brodnicka w czarnym stroju i w stroju pomarańczowym, reprezentantka Czech Klaudia Szymczak, ale boksująca pod banderą grupy Silesia Boxing Jarosława Butowicza. Cztery rundy po dwie minuty, remis na wadze po sześćdziesiąt trzy i pół kilograma. Obie panie zanotowały. No, miejmy nadzieję, że między linami remisu nie będzie, bo oczywiście życzymy Ewie Brodnickiej zwycięstwa w tej walce.
Ale już te pierwsze sekundy pokazują, że Szymczak to jest znacznie lepiej wyszkolona zawodniczka niż Wotarowa.
Ewa Brodnicka przygotowywała się dwa miesiące do tego pojedynku pod okiem Jarosława Soroko. Mocno trafia prawym.
Świetnie huknęła prawym sierpowym. Ale dobrą szczęką się tutaj wykazuje Szymczak.
No nawet się nie wzruszyła po tym uderzeniu. To pokazuje, że Ewa Brodnicka prawdopodobnie będzie miała dzisiaj trudne zadanie, żeby między linami rywalizować z Czeszką Klaudią Szymczak. Brodnicka, co ciekawe, sparowała do tej walki między innymi z Karoliną Łukasik-Koszewską. To jest była mistrzyni świata interim W, była mistrzyni świata W B A wśród pań. Obecnie już zajmująca się trenerką przy projekcie Hussars Poland W S B. Ale świetny prawy podbródkowy Ewy Brodnickiej.
A drugą sparring partnerką Brodnickiej była Ewa Piątkowska, którą widzieliśmy kilka chwil temu.
Pierwsza walka Brodnickiej to zwycięstwo na punkty z Pasą Malagić w pionkach. No i tam sama Ewa przyznawała, że nie wyszedł ten pojedynek najlepiej w jej wykonaniu. Było za dużo klinczu. Nie potrafiła dobrze złapać dystansu. Wydaje się, wydaje się, że ta walka już jest lepsza w wykonaniu Ewy.
Dobry lewy sierpowy.
Klaudia Szymczak dwie walki stoczyła na zawodowym ringu. Dwukrotnie przegrywała przez T K O w trzeciej rundzie z Faridą El Hadrati i na punkty z Giną Szamil na Węgrzech. Pierwsza runda, no wygrana przez Ewą Brodni-, Ewę Brodnicką, myślę dziesięć do dziewięciu.
A w samej końcówce Czeszka jeszcze próbowała trafić prawym prostym. No odcina się, a to jest ważne. Ważne dla widowiska.
Sporo punktów na BoxRecu i byśmy chcieli, żeby Patryk, jeżeli by tą walkę wygrał, troszeczkę awansował w tych rankingach. No, jestem umówiony z Darkiem Snarskim w poniedziałek na rozmowę i będziemy rozmawiać na ten temat tych dwóch zawodników, ja, bo wiem, że Andrzej nie ma wizy i czy Darek po prostu tą wizę zdąży zrobić.
E, Pytałem Patryka o walkę z Ferdynandem Pilcem. Jest jakaś możliwość, czy pan widzi możliwość rewanżu Lickiewicz-Pilc?
Ale myślę, że rewanż w tym momencie nie ma sensu, bo Pilc tą walkę uczciwie wygrał, punktacja była troszeczkę zawyżona. Myślę, najsprawiedliwsze by było dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy, jak walkę obejrzałem na spokojnie, ale tak czy siak Pilc walkę wygrał uczciwie. Jeżeli ta walka byłaby bardzo wyrównana i by poszła na to, można by mówić.
My słyszeliśmy przez moment promotora TYMEX Thunder Promotion Krystiana Cieśnika. No wywiad będzie na pewno do odsłuchania na bokser kropka org. A my wracamy do walki Brodnicka kontra Szymczak. Co ciekawe, Ewa ma za sobą telewizyjny debiut w serialu T V N Prosto w serce. Tam również grała bokserkę, rywalizowała z Anną Muchą, co ciekawe, między linami. No Szymczak na pewno jest bardziej wymagającą rywalką niż Mucha. No i trafia Czeszka lewym na górę. Ale szybka kombinacja w wykonaniu Brodnickiej.
Obydwie zawodniczki otwierają się przy tych wymianach.
Pachnie tutaj nokautem.
Może jeszcze nie nokautem, ale na pewno, na pewno istnieje takie ryzyko, że któraś przyjmie jakiś bardzo mocny cios. Bo trochę już tych czystych uderzeń było.
Ewa Brodnicka, zawodniczka Team Soroko. Trenuje pod okiem oczywiście Jarosława Soroko. I teraz clinch, czyli to, czego było za dużo w pierwszej walce. Ewa musi być bardziej płynna w ringu, szukać stałej walki, a nie klinczu.
Bardzo ładnie kończy, kończy swoje akcje zawsze lewą ręką Brodnicka. Czy to lewym prostym, czy lewym sierpowym. To jest cenna umiejętność u, u takich zawodników i zawodniczek, które boksują z naturalnej pozycji z lewą ręką z przodu, a mimo to kończą swoje akcje lewą ręką.
Brodnicka ma także amatorskie doświadczenie, więc boks to nie jest dla niej pierwszyzna. Wcześniej zajmowała się kickboksem.
Szybki lewy na dół Brodnickiej. No i cały czas ten sam schemat. Szymczak idzie do przodu, odsłania się. Miejmy nadzieję, że w pewnym momencie Brodnicka wstrzeli się odpowiednio ze swoją kontrą.
I znów koniec akcji. Lewy prosty, a tym razem lewy sierpowy. Skuteczne są te akcje.
I koniec drugiej rundy. Panie boksują oczywiście po dwie minuty. Walka zakontraktowana na cztery starcia. A więc półmetek za nami.
I na naszych ekranach Ewa Brodnicka.
Ring wolny, runda trzecia.
W przerwach, w przerwach możemy wczuć się w klimat panujący w strefie G dwa w Radomiu. A więc to nie tylko boks, ale także muzyka. Ruszyła do przodu.
I dobry lewy sierpowy, który zakończył akcję Brodnickiej i tym razem była lekko naruszona jej rywalka.
No ale Szymczak jest rutynowana, trzeba przyznać. Gdy przyjmuje cios, natychmiast klinczuje. Wie, jak się zachować po przyjęciu mocnego uderzenia. To nie jest na pewno łatwa przeciwniczka. No i takie doświadczenia trzeba zbierać na początku kariery zawodowej.
No teraz odcięła się lewym prostym.
No Szymczak już chyba będzie właśnie takiej walki szukała, więc mniej zagrożenia, mniej ryzyka. No i szybko musi od razu odpowiadać ciosami Brodnicka, żeby nie doszło ponownie do klinczu. I dobry lewy prosty Brodnickiej. Ale ten mały ring no chyba bardziej sprzyja Klaudii Szymczak. Zwłaszcza jeśli chodzi o stopowanie tego pojedynku klinczami. Jarosław Butowicz, sekundant Szymczak, no robi co może, żeby jeszcze zmobilizować Czeszkę do ataku. Ale troszkę nieskładne są już te próby Klaudii Szymczak. Musi uspokoić tę walkę Ewa Brodnicka. Tak jak teraz właśnie, znakomita kombinacja ciosów, ale odpowiada Szymczak.
Po udanych akcjach bywa tak, że Ewa Brodnicka zapomina trochę o defensywie. Tak jak przed chwilą widzieliśmy, lewy, prawy, lewy, prosty. Wszystko w celu i zapomniała się, dała natychmiast możliwość odpowiedzi. I teraz przyjęła mocny prawy i lewy sierpowy.
Prawy na prawy, ryzykowna akcja. Koniec trzeciej rundy. Minuta przerwy. I ostatnie starcie przed nami.
Ring wolny, runda czwarta, ostatnia.
A więc cały czas ten bokserski klimat utrzymuje się w strefie G dwa w Radomiu. Ostatnia runda, dwie minuty walki. Brodnicka czarny strój, pomarańczowy strój Klaudia Szymczak. Trafia mocnym Brodnic, prawym Brodnicka.
Ładnie pracuje na nogach Brodnicka.
Dobrze jest przygotowany ring, nie ślizgają się dziewczyny. Często widzimy problemy w walkach zawodowych z ringiem, gdzie po reklamach niestety te buty się ślizgają. Tutaj takiego problemu nie ma.
No to dlatego, że mamy tutaj do czynienia z trochę innym rodzajem maty.
Trudne cztery rundy Ewy Brodnickiej, ale na pewno jest bokserką lepszą. Więcej dała z siebie w ofensywie. No i myślę, że sędzia ringowy, który również jest punktowym tego pojedynku, nie powinien mieć tutaj problemu. Ale nie przekreślajmy jeszcze Klaudii Szymczak. Czeszka jest ambitna, przyjmuje kolejne mocne ciosy na głowę.
Albo to Szymczak jest taka twarda i zdeterminowana, albo Brodnicka nie bardzo ma czym uderzyć, bo jednak dużo było tych czystych ciosów.
Ewa Brodnicka narzekała trochę na zbyt małą liczbę pojedynków, jakie toczy do tej pory, bowiem od lutego odpoczywała od gali w pionkach. Chciałaby boksować częściej, no miejmy nadzieję, że jej się to będzie udawało w kolejnych miesiącach.
To jest też ten problem, który poruszał Jarek Soroko. Twierdzi, że zdecydowanie za mało na polskim podwórku odbi- odbywa się takich małych gal, na których zawodnicy po prostu mogliby zaliczać kolejne starty, budować rekordy, zdobywać doświadczenie.
No dlatego bardzo dobrze, że takie gale jak ta w Radomiu są organizowane. Brawa dla grupy TYMEX Boxing Promotion. Brawa dla Mariusza Grabowskiego. Koniec czterorundowego pojedynku pomiędzy Ewą Brodnicką na naszych ekranach i Klaudią Szymczak. Za chwilę Edward Durda ogłosi oficjalny rezultat.
Podziękujmy brawami za wspaniały, zacięty pojedynek obu zawodniczkom. I zapraszam do ogłoszenia werdyktu. W pojedynku boksu zawodowego pań zmierzyły się Klaudia Szymczak i Ewa Brodnicka. Zwycięża na punkty czterdzieści do trzydziestu pięciu Ewa Brodnicka, Team Soroko.
No czterdzieści do trzydziestu pięciu to chyba delikatna przesada, ale nie ulega wątpliwości, że Brodnicka na przestrzeni czterech rund była zawodniczką lepszą i to jej należało się zwycięstwo.
A przed wami emocje związane z walką boksu zawodowego panów kategoria junior.